Witam serdecznie w pierwszym materiale z gry The Forest. Uznałem, że wplotę jeszcze piątą grę w zestaw, który posiadam. Choćby po to, żeby zapoznać się z tym tytułem, bo krótko go grywałem i no, warto spróbować. Zaczynamy. Jak odpalę. Nowa gra, tak. Jest zdecydowanie normalna. Jako że naprawdę nie grałem w tą grę za dużo. Jakieś 20 godzin, ale to głównie u kogoś niż u siebie. Czekajcie, wziąłbym ustawienia, ale nie mogę chwilowo.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
Dobry początek.
Flight attendants and cabin crew, please be...
<clears throat> Czekajcie, opcje, grafika. Mam 47 FPS, muszę trochę poprawić. Na pewno nie na ultra. Nie wiem, dlaczego mi to ustawiło z marszu. Nadmienię, że nie zaglądałem tutaj w ogóle. Na razie zejdźmy z... Sprawdźmy. Będziemy wyłączali po kolei. 50 FPS-ów, dobra. Efekty bloom. Rozmycie w ruchu nie będzie średnie. Unity, nie wiem, o co to chodzi. Ocean. Nie jesteśmy nawet koło oceanu, więc tego nie będę testował na razie. Nie wiem, co to jest nawet za ustawienie. Ale nie wpłynęło to w ogóle na FPS-y.
Anti-aliasing i wszystko jasne. W ogóle to nie wpłynęło na... Patrzcie, że anti-aliasing w ogóle nie wpłynął na 55 FPS-ów. Cienie. Hike. O, trafiliśmy, 78. To powiedzmy, że średnio zostawimy. O! 80 FPS-ów może być. Jak na mojego laptopa. Jak na mojego laptopa to aż nadto. Mhm. Nagrywa się w ogóle? Nagrywa się. Co my tu mamy? Lista pasażerów podejrzewam. Bierz te butelki. Zjedz sobie. Coś tu leży? <clears throat> Coś tam mamy. Okej. Zobaczmy z ciekawości, co to jest. Czy to bardzo wpływa? W ogóle nie wpływa. Z ciekawości sprawdzam, czy to, co zrobiłem wcześniej, w ogóle wpływało na FPS, ale nie. Czyli najbardziej tutaj cienie mi szkodziło, o dziwo. Okej, dobrze byłoby się jeszcze napić. I. Okej. Dobra. No to tak, tak jak widzicie, zaczynamy zabawę z The Forest. Jako że Seven Days jest u mnie na kanale, dlaczego by nie zacząć od... Ja się w ogóle nie znam. Dlaczego by też nie spróbować zagrać sobie w The Forest, inny survival. Okej. Okej. No dobrze. Ja też z góry uprzedzam dla osób, które podejrzewam mają ogarniętego w The Foresta. To jest dla mnie premiera. Ja w The Forest, no niestety nie mam w ogóle styczności. Znaczy miałem styczność, ja tak powiedziałem, to jest gra dla mnie zagadka po prostu najzwyczajniej w świecie. Nawet nie wiem, gdzie teraz jestem. Tak. Dawaj mi patyki na początek. A to nie ptaki, nieważne. Swoją drogą powinno mi się włączyć teraz taka lampka w głowie, że one się nie ruszają. To teraz pytanie brzmi, jak ja powinienem pójść? Tam widzę jakąś otwartą przestrzeń. Może to być jakiś punkt orientacyjny.
Czego można w ogóle użyć cykorii? Punkt orientacyjny. Tak, dobrze byłoby się przy tym punkcie orientacyjnym nie zabić. Właśnie, wypadałoby tutaj w pobliżu. Nie wiem, czy konkretnie to miejsce będzie dobre, przy tym... No nie mów, że zgubiłem samolot. No ale go nie widać w tym lesie. Dobra, otwieraj. Mamy taśmę, mamy tkaniny, chyba taśmę izolacyjną, bo nie jestem pewien. Dawaj to, patyk też może być i to. Chodziło mój komputer, jak obniżyłem cienie, to z tą grą sobie radzi perfekcyjnie. Zawsze ta sama stewardessa leży z tego, co widziałem. Okej, dobrze. Idę na jakąś bardziej otwartą powierzchnię. Tylko, tylko, tylko. Mam trochę tych kij. Połącz z czym? Tak, a nie mam chwilowo tego drzewa. No dobra, to nieważne. A nie. Okej. No tak, ale to będzie teraz wielka improwizacja. Na początku pójdziemy się umyć. Jakoś nie będę zważał na to, że w pobliżu mogą być choćby milcy. Ja będę szukał po prostu jakiejś pustej przestrzeni i będę się bronił w niej do czasu, dopóki nie umocnię się do tego stopnia, że będę miał... Rozumiem, że cię nie upoluje, prawda? Bo jesteś szybszy ode mnie. Co to było? B. Tak. Nie do końca to mi chodziło, ale tak. Może tak być. No to co? Co ja wziąłem? A, pewnie jakieś ubranie. I się trochę umyj, chłopie. Czysty? Popływa jeszcze trochę. Tego nie otworzę bez pod wodą, prawda? Mogę to wypchnąć? Mogę przepchnąć głębiej. Dobra, oleć to. No dobrze, otwieramy kolejny. <clears throat> Otwórz kolejny. Kamień też może być. To mi do szczęścia niepotrzebne. Dawaj mi to. Właśnie, jedna rzecz, nie tym. Tym. Za dużo gram w Morrowinda chyba. Też nie do końca o tym chodziło. Chociaż też jest dobra broń, ale nie. Potrzebuję to. I co potrzebuję do włóczni?
Dwie takie tylko. Nie będzie, okej. O. I to mogę już polować, ale to nie jest coś... Weź tego nie rzucaj. Mylę klawiszologię, bo się gra w tyle gry jednocześnie, to klawiszologia może się pomylić trochę. <clears throat> Nie, nie to chciałem zrobić. To coś mi z tego wypadło? Nie, tylko trawę chciałem. Dobrze, to w takim układzie zrobimy sobie coś małego. Mamy całą noc. W pobliżu powinno dać się upolować coś do jedzenia. To małpa. Nie ma co. To nie 7 Days, to tak łatwo się nie uda. 7 Days się zbiega złego dałoby się upolować. Dobra, przydałby nam się łuk, ale do łuku chyba brakuje mi takiej opcji. Łuk. Proca nie chcę, strzały. Co, pewnie łuku to będę musiał sobie znaleźć. A zaraz, zaraz, to mi stąd zabierz. Do liny. Liny potrzebuję 4, 5, 6, 7, okej. No teraz chciałbym z tego zrobić łuk. Bukła, kołczan. Okej, to nie lina do łuku. Co? Łuk to muszę pewnie znaleźć. A jest łuk własnej roboty. Potrzebuję linę, mam. O, to mi się przyda, jak najbardziej. A co, mogę coś przez tego łuku zrobić? Ze światłem. O, ale to latarkę i taśmę klejącą. Okej, to się przyda. Strzały. Co ja potrzebuję do strzał? To i 5 piór. <clears throat> To jest do zrobienia. Mamy dzidę, to jest do zrobienia. Tylko teraz tak. B. Potrzebujemy... Nie, na razie to się nie będzie sobie myśliwego. Mała chatka. Mała chatka będzie akurat. <clears throat> Jako taki podstawa moim zdaniem to będzie akurat. O. To ją fortyfikujemy sobie trochę. To pierwsze co robię jak w 7 Days, buduję sobie chałupę. Potem idę polować. Chyba nie za chwilę mi ludzie napiszą, że gdzieś w pobliżu jest jakieś stado niemilców i za chwilę mi Dobra, nie będę używał tego określeń z kiepskich, ale wiecie, o co mi chodzi. Na początek powinno wystarczyć. Nie, bo to odrośnie. Ustawiam sobie odrastanie drzew, ale to... Widziałem, że jest taka opcja ustawienia po prostu. Okej. W głupim kierunku to zrobiłem, ale do przeżycia.
Tu jest. Ja go chyba nie upoluję, bo zwiał, prawda? A, uciekaj sobie. Ja muszę z dzidą na nich popolować trochę. Dobra, nie ma co. A ciekawe, co by się stało, gdybym to święte drzewo ściął. Czy jest w ogóle taka opcja? Te drzewa powodują, że mam <clears throat> skill, coś za mną stoi. Bez kitu, cały czas mam wrażenie, że coś za mną łazi. Prawdopodobnie tak jest, bo w tej trawie i w tych drzewa to nie widać po prostu. Okej. A, bo ja próbowałem kamień chyba podnosić. Okej. Jeszcze jedno drzewo potrzebuję. Ty, nie uciekaj mi. O, udało się. Ale to, że tak się udało, to był czysty przypadek. Fuks. O, jeszcze nie trafiłem. Okej, ale teraz pora się trochę przezbroić, bo skoro ja już to mam. Odwołuję to, co powiedziałem. Dobra, idę ciąć jeszcze jedno drzewo. Tylko chciałem w takim kierunku ściąć, żeby ono poleciało w stronę mojej bazy. A co mi tam? Może być w tym kierunku. Nie wiem, te odgłosy to są faktycznie zombiaki. I te zombiaki. Ścinaj to. Poszło? Poszło. Elegancko. Elegancja Francja. Potrzebuję tak naprawdę tylko jedno. Na ten moment. Okej.
Tak. Zastąp. Okej, i żeby tutaj móc jakoś w nocy bronić, potrzebuję jakąś miniaturową fortyfikację. Schronienie nie chcę. Tego nie chcę. Ogień, schronienie, żywność, składowanie. Mebli nie chcę. Małe pułapki, tak, ale... <clears throat> Nic z tych rzeczy. A, to będzie pewnie w tej rubryce. Zaawansowane pułapki. Na zwykłe kolce chociażby. Wież obronny. O, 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 o. Jak to wygląda? Nie mogę tego tu postawić, nie? A, czyli muszę najpierw postawić ogrodzenie, dopiero potem palisadę. Chyba na tej zasadzie. Okej, to wiele wyjaśnia. Na razie jeża obronnego postawimy. Bo to zajmuje tyle miejsca. Może palisadę faktycznie najpierw? Wiecie, to tak zrobię. Palisadę na noc. Będzie ogrodzenie obronne. No, ta będzie rozsądniej. Okej. Na razie tu. Jak to zrobię, to zrobię kolejne fragmenty. Bo też nie mogę mieć pewności, czy coś mi za chwilę tu nie napadnie. Żeby nie one mnie tak straszą. Ale powiem szczerze, takie odgłosy w lesie, kiedy domyślacie się, że coś jest nie tak, tak jak ja, że to są kanibale, potrafią być takie creepy. Seven Days potrafi tworzyć napięcie. Okej, rozwalę mi to. Będę musiał zrobić sobie sanie. Chyba to zrobię tej kolejności teraz, tylko te bale tu wrzucę. Ale to ja wydaję takie dźwięki. No dobra.
Wypadałoby upolować jeszcze jakiegoś ptaka. Ale takowe nie chcą się tutaj pojawiać. Właśnie ogni... Burzy mi brakowało do szczęścia, burzy. <clears throat> Zakładam, że teraz nawet ogniska nie zrobię, prawda? Bo robi się coraz bardziej głodny, a ja chyba mam jakieś mięso z ptaków, tak. A nie, to mam. Na razie to masz farta. Oboje macie farta. Ciekawe, czy ja sobie poradzę tutaj w The Forest. O ile gra jest zacna, o tyle to jest w zasadzie moja premiera z tą grą. Nawet nie wiem, czy dobrze robię, że buduję sobie od razu chałupę. Właśnie, sanie. Powinienem mu zrobić sanie sobie, prawda? O, łódź mieszkalna można budować. Sygnału nigdy nie trać nadziei, ta... <clears throat> Nie w tym kierunku. Jeszcze raz od początku. Ja potrzebuję takie coś jak sanie, bo wiadomo, że takie coś jest. Jednak gdzie takiego coś znaleźć, to już jest wyższa matematyka. Strach na kłody to nie to. Sanie na kłody, okej. To potrzebuję w trybie pilnym. Brakuje mi patyków, co? Okej. Okay. Maksymalnie 7 patyków mogę nosić. No i co sobie z tego? A uciekaj, na razie się nie potrzebuję. Nie wiem, czy to dobrze, chcę postawić teraz małe ognisko, ale chcę coś zjeść.
Nie to. Raz tylko. Jedzenie mam, tylko musimy się upiec. Okej. Nie będę kusił losu. Spróbujemy się przespać. Gdzieś go słyszę. Nie, uda mi się tu przespać? Jeszcze nie. Ciekaw jestem, czy on wie, że ja tutaj jestem, czy może mnie nie zauważył. Wolałbym za dnia się z nim mierzyć. Wiecie, może pierwszego dnia da mi spokój. Swoją drogą ciekawe, dlaczego oni są tacy agresywni wobec nas przy samym początku. Mimo że kanibale, mimo że na mięso ludzkie polują, ale... Nic nie ze snu chyba. No dobra, zobaczymy, co zrobią, ale chyba nic nie ze snu. Wiecie, na zasadzie takie co zrobić, że jak ja nic nie zrobię, to ona może mi też nic nie zrobi. <clears throat> Jak się włączało? Sterowanie takie, się zgadzam, wszystkie... <clears throat> Nie, moment. Potrzebuję o właśnie tu, powiązanie klawiszy.
Dadzą mi się przespać? Okej, dali mi się przespać. Nie sądziłem, że dadzą mi spokój, ale to działało. Zjedz sobie batonika na razie. Chociaż nie, tego trzymaj można później, a rozpalimy sobie ognisko. Ile będę mógł. No właśnie, bo nie mam patyków. No i ciekawe, czy mój stan psychiczny to wytrzyma. Potrzeba jakoś pochodnie sobie to zrobić. To sobie zrobię za chwilę. Ognisko. A deszczu będzie działać? Serio? Za mokro. Jeszcze jedna próba. O, zaskoczyło. Sobie zrobili dwa od razu. Dobra, coś upolujemy, bo to trochę zwierzyny biega. Swoją drogą ciekawe, że dałem mi spokój, jak ja im dałem spokój. A, to był kamień po prostu. Okej, też to może być. Już? Mogę zjeść? Mogę zjeść. A energetyka wypije. <clears throat> Okej, dobrze. No to tym razem... To jest w ogóle ciekawe, że dały mi spokój jeszcze te zombiaki teraz. Nie zombiaki mówię. Za dużo gram w Seven Daysa. To są jak nazwać, to są kanibale, ale... Właściwie to się wiele zasady nie różni ten, co mi zrobić. Okej.
Niech tak się stanie. No dobrze, w takim układzie, żeby to miało sens, będę musiał troszeczkę sobie chyba poczytać w internecie, co powinienem robić, a co nie. Bo tak to podejrzewam, że może was taki w 100%, jak to się nazywa, taki w 100% nie losowy, tylko brakuje mi słowa, taki w 100% od zera graczy w The Foresta może was trochę zanudzić. Więc taki odcinek poglądowy wrzucam. W takim układzie dziękuję wam za uwagę. Jeśli wam się podobało, zapraszam na kolejny materiał na moim kanale, w szczególności z The Foresta, bo jestem ciekaw tej gry. Czy mi się uda w niej tak zostać na dłużej? Zobaczymy. Na razie zacząłem budować sobie płot, ale nie wiem, czy na tym etapie jest to sens. Możecie mi napisać w komentarzach. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć i do następnego.